If you don't wanna see me dancing with somebody, if you wanna believe that anything could stop me, don't show up, don't come out.
Trójczłonowy gagar na sieci PKP. Powiem tak, wygląda całkiem dobrze. Tylko czy w Polsce są potrzebne tak mocne lokomotywy? Kolejne zdjęcie z World Rail Photo. Tym razem elektryczny Rumun. <laughs> Jezu, co to jest? Jakby nie wygląda źle, ale to jest tak... Znaczy, wygląda źle. No, co powiedziałem. <laughs> Co to w ogóle jest? Nie rozumiem tego. Chyba lepiej byłoby produkować normalną lokomotywę. Ale wygląda to tak jakby powiem tak, 3 na 10. Elf w malowaniu Polregio. Powiem, to wygląda bardzo ładnie. To jest przepiękna tekstura. Niestety takie nigdy nie powstały i bardzo mi szkoda, bo to jest przepiękne. Powstały tylko 4 sztuki takiego, żadna nie była w takim malowaniu. Ale powiem tak, to normalnie bym ocenił 15 na 10. To jest tak piękne, że szkoda, że to nie jest prawdziwe. Tutaj mamy kolejne elfy, <laughs> tylko tym razem w malowaniu na tygrysa. <laughs> To jest bardzo złe. <laughs> 5 na 10. To jest malowanie na te kibelki z FPS-a. Co to właściwie, jak to, nie wiem, też 5 na 10, bardzo dziwna tekstura. W malowaniu zachodniopomorskim. Ten mi się bardzo podoba. 8 na 10. To już przed chwilą oceniałem. O, w malowaniu dolnośląskim. To jako ktoś, kto jest z Dolnego Śląska, to źle się bardzo czuję, że to nigdy nawet nie powstało. To jest tak piękne, że szkoda, że to nie jest prawdziwe. Też 15 na 10. No nie, 20 na 10. To jest przepiękne. Kibelki w pomorskich malowaniach, w malowaniu SKM i w malowaniu Polregio. Oba są bardzo złe. 3 na 10. W malowaniu opolskim to jest jeszcze bardziej złe. <laughs> Nie wiem, ale całkiem fajnie wyglądają. 7 na 10. W malowaniu podlaskim, tego co już w ogóle. No, to jest bardzo ładne. 9 na 10. W malowaniu lubelskim to jest brzydkie, bardzo brzydkie i bardzo złe również. 2 na 10. A to nigdy nie powinno nawet istnieć. To jest beznadziejne. Shortlines SKPL, nawet nie wiem, gdzie to miałoby jeździć, ale to jest okropne. 1 na 10. Fikcyjne dodatki do maszyny. Grupa na Facebooku. I tutaj będzie pełno rzeczy, które są tak złe, że możliwe, że nie wytrzymam.
Mama, ja chcieć ST48. Mamy ST48 w domu. ST48 w domu. Nawet nie chcę wiedzieć, jak to coś powstało. Może push, push. Nie! Dobra, uciekam stąd, uciekam stąd. Co to jest w ogóle? Nie wyglądasz tak źle, bym powiedział. To jest kolejna ta coś. To coś, to wygląda jak jakiś czeski przewoźnik, bym powiedział. Regionowa. Nie wiem, to wygląda beznadziejnie. 2 na 10. O nie, bo był ładny, gdyby nie to, że to jest spalinowe. O kurde, no nie. To wygląda jak takie manewrówki z metra warszawskiego albo z tych zakładów w Szamotułach. No nie chcę wiedzieć, co on O Jezus Maria, co to jest? Gepard i Tygrys, to jest tak brzydkie. Co to w ogóle za znaczenie z dupy wzięte? To jest okropne. 1 na 10. Dwuczłonowy Traxx. No nie chcę wiedzieć, jak to coś jeździ. <laughs> Na wózku Jakobsa. O Jezus Maria, co to jest? No, te paski, to jest tak słabo zrobiona tekstura. O matko jedyna, tylko nie to. Kibelki. Alicje. Przerobione na jednoczłonowe spalinówki. Nie. Tak kurde, EP34 to oznaczenie nawet nie pasuje, bo 34 to jest numer dla towarowej lokomotywy. Znaczy to nie towarowej, po prostu sześcioosiowej. A pady to są zwykłe siódemki ze zmienioną teksturą. To jest świnka. Dwuczłonowy Traxx. A ta tekstura jest ładna. Co to jest za nagranie? O matko jedyna, tylko nie to. Przecież to jest... Dobra, czemu to ma znaczenie SM... SM80, dobra. Jak to w ogóle jeździ? Gdzie to ma silnik w ogóle? O nie, spalinowa siódemka. A to są prawdziwe, to są normalne siódemki, tylko że w malowaniu jakimś takim dziwnym i po lekkiej przeróbce. To jest prawdziwa lokomotywa, takie coś istnieje. To już wiedziałem przed chwilą. Co to jest za bydlak? Znowu to bydle. A to miało być nawet chyba. To miało chyba istnieć. O nie, o nie, o nie, o nie. Tam było podwójna siódemka w malowaniu. Znaczy to był jamnik w malowaniu Intercity. To jest bardzo ładne, to jest chyba koziołek. Takie coś naprawdę istnieje, tylko że w takim malowaniu nie ma. A szkoda. To jest, widzę, jakaś siódemeczka spalinowa. To jest no, jakaś, nie wiem, co to nawet jest. Kibelek spalinowy. Może lepiej nie. Kolejne twory ZR. Są bardzo ładne malowania, bo takie lokomotywy naprawdę istnieją. O kurde, nie, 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 nie. <coughs> Znowu z PKP Intercity. Nawet nie chcę wiedzieć, jakim prawem to coś powstało. To jest Traxx w takim malowaniu. Nawet nie chcę wiedzieć, co to jest. Ładne. To też w miarę ładne. To jest złe, bardzo złe.
Nowy Sącz Kłodzko. No to daleka, daleka droga. Ale nie wygląda tak źle. No i oczywiście w Blenderze najwyższej jakości tekstury na jakieś śmieci. Regionowa. O matko, <laughs> to znowu to. A to powiem, byłoby ładne, znaczy tylko ja bym zrobił mniej tego zielonego, bo jednak zielone czoło i dach wygląda słabo, ale jako tako bardzo fajny pomysł. To jest, ta tekstura powinna istnieć w rzeczywistości, to powinno być. Nawet nie chcę wiedzieć, co to ma być. O matko. <laughs> Ale ten Gagar drugi, bo taki nawet kiedyś istniał. To coś pierwszy nawet to jest jakaś chyba czeska maszyna, to też. O nie, jamnik Intercity. A tutaj ten wygląda, jakby leciał z góry do dołu. Ale całkiem ładny model. Nawet nie chcę wiedzieć, jakim prawem to coś powstało. A to są prawdziwe... Nie, nie chcę wiedzieć, co to było. Bardzo ładny. Ładny Taurus. Tylko w Polsce tylko dwie firmy eksploatują Taurusy, więc słabo. Taki wagon powinien jeździć w rzeczywistości. Jest przepiękny.
Nice.
O matku. <laughs> Co to było? O, to jest bardzo ładne. Takie wagony naprawdę istnieją. EP41 to już przed chwilą widziałem i od tego czasu mam traumę. Matko, co to było? Nie. A to jest ładne. Taki, to jest też przepiękna. Przepiękna suczka. Może lepiej nie. O nie, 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 nie. Co oni mają z tymi jednoczłonowymi Alicjami? Ładne. To też jest bardzo ładne. To też bardzo ładne. Też bardzo ładne. To nie chcę wiedzieć, co to jest. O, to jest bardzo ładne. Słabo trochę bym powiedział wygląda. Ładny byczo, <laughs> tylko trochę te kolory dziwne. To jest prawdziwa tekstura. O matko jedyna. Co to w ogóle znaczenie 315? Nowa firma w maszynie, tymczasem Flix Cargo. Co to jest? To jest jamnik chyba. I lepiej, żeby takie coś nigdy nie istniało. Ładna tam całkiem. Nowy Smok prosto fabryki. Ładny, tylko ten numer trochę niski chyba, chociaż nie wiem kiedy to... A, 8 listopada, tamtym roku chyba to cofam to, co powiedziałem. Ładna sceneria, ale nieładny pociąg, to jest okropne. To też jest bardzo złe. To wygląda na miniaturce tej grupy. Ładny gagar. To jest chyba całkowo 2. O matko jedyna. To jest na Tarniowie 2 chyba taka trasa. O nie. Co to jest? To jest 6DN chyba w malowaniu takim. 6DN czy 6... Nie, 6D, nie, to jest 6DH chyba. Jeśli powiedziałem coś źle, to mnie poprawcie.
Wagony Jana Pawła II. O ja pierdolę. Kolejne te śmieci jakieś. O nie. <laughs> Kibel Intercity. To był chyba ekspres Szczecin-Pekin. O to już widziałem milion razy, nie podoba mi się to. Nie. Kolejne. O, to jest ładne. To też jest bardzo ładne. To jest beznadziejne. To jest bardzo złe, bardzo brzydkie. To jest przepiękne. To też jest bardzo złe. Ładne. Co to jest? To jest bardzo ładna tekstura. Iche. To nie, co to za skrót w ogóle. O Jezu, to coś było, to są okropne maszyny. Bardzo źle to wygląda. Co to jest? 20D z takimi światłami. Nigdy więcej. O Jezus Maria, co ja tu widuję za rzeczy? Co ma za znaczenie 105 EN? Jezus Maria, to są za maszyny. To ładne. Co to jest za mapa w ogóle? Jakaś L. Ta nowa 61 linia? Na mini, ale miniaturkę do tego czegoś. P009003. To jest okropne. Nie, no ile oni będą męczyć tymi zrytymi Alicjami. Co to są za oznaczenia w ogóle? Skąd oni biorą na nie pomysły? To nie ma nic wspólnego z znaczy, o, 6DH, to dobrze mówiłem, tylko co z nią zrobili? To jest kiosk. Bardzo ładny kiosk. Krokodyle. W malowaniu tej całego Jakoksa chyba. Czy co to jest? Jezus Maria, co to było? Kolejny kibel. To jest ładne, przecież to nawet istnieje. Nie, Czesław, nie. Nie, nie, nie. <laughs> Co to jest? Czy to są jakieś siódemki w malowaniu tego całego Kostrzyn Unicol Workshop, czy jak to tam się nazywa? <laughs> Kaczuszka. Całkiem ładna kaczuszka. Co to są za jakieś pomarańczowe paski? Nie wiem. O nie, znowu ten Czesław. To samo. To ma znaczenie jak jakiś parowóz, który z Rosji. Nowe stonki firmowe. O nie. Nie chcę wiedzieć, gdzie to ma w ogóle ten, gdzie to ma komin, gdzie to wypuszcza dym. O matko, dwuczłonowy elektryczny Fiat po modernie. Ładny. Ładny i to wygląda jak śmietnik. O nie, o nie, o nie.
Co to jest? To jest prawdziwa lokomotywa, z tego co mi się wydawało. O matko jedyna. I zobacz więcej. To może lepiej już nie. Albo dobra. O matko jedyna. To był błąd. <laughs> Co to jest? <laughs> Ale ten kibelek jest bardzo ładny. O nie. ET45, tak nawet EU45 istnieje, ale ET45 na szczęście nie. Asynchron, asynchron. O w dupę, co to jest? O matko jedyna. Oj, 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 co tu się dzieje? No też tekstury są takie same prawie. Większość już <laughs> widziałem. Stonka z żółtym czołem. Jakiś... Ale ten jest całkiem ładny. Wygląda trochę jak STK. Nie mówcie, że to jest świnka przerobiona. O, co to jest? Jaki to ma skład w ogóle długi? Czy to jest... To jest nie, chyba nie wiem co to jest, ale to są chyba dwie dwuczłonowe ST46. Lotos kolej. Tak, to jest tak złe. No aż złe. Co to jest? To jest jakaś... To jest po prostu Tamara. O nie. <laughs> Taurus w malowaniu Polregio. Tutaj chyba kabina zdaje mi się, że w miejscu jest takim trochę dziwnym. O nie. SP47 dwuczłonowa. Matko jedyna. ST56. No nie chcę wiedzieć, co to za znaczenie. <laughs> Wszystko jakieś dwuczłonowe odpady. Co to za mapa? Bardzo ładna. Pusty post. O nie! <laughs> Byk. Kolejny byk. W jakichś dziwnych wersjach i malowaniach. Bo mam koszmary po tych siódemkach. Nie. <laughs> Dwuczłonowa epoka w malowaniu Intercity. Kolejne kible. O nie. Newagowa taka. Elektryczny kiosk. To nie jest nic dobrego. Regio na Vectrona. Nie, nie chcę pod Regio Vectrona. Świat tego nie potrzebuje. Tak mi się przynajmniej wydaje. Koleje śląskie. Co to jest?
W ogóle jakim prawem rzekomo na tej linii jest... Jakim prawem na jednotorowej linii bez sieci trakcyjnej jest 160 km na godzinę VMAX? Co to w ogóle jest? To jest jakiś Photoshop. Szkoda, bo to nie wygląda aż tak źle. To są w ogóle wagony jakieś. Berlin-Warszawa Express 160 na linii bez druta. Dobra, nawet chyba, że to normalnie był drut, ale go usunęli w Photoshopie. Czy to pewnie była epoka z właśnie Berlin-Warszawa Express. Tyskie Dragon! Poza tym to jest bardzo ładnie. Ciężkie czasy nadchodzą, fakt. Nie. Ciekawe, do jakiej Biedronki taka dostawa by mogła przyjechać, bo to wygląda <laughs> strasznie. Stonka i 4, nie, 5 wagonów biedronkowych. No, nie. Nie. Co to są za wynalazki? Co oni napisali o niej? Fizykom 146. Nie chcę być okiem do głównego. Model nie posiada jeszcze mini. Nie potrzebuje. Nawet tego czegoś nie potrzebuje. Gagarin Polregio. Jezus Maria, co ci ludzie mają w głowach, że wymyślają takie rzeczy? U mnie to by się skończyło na stonce w Polregio, która nawet już istnieje. Sputnik PKP Cargo. Nawet nie chcę wiedzieć, co to ma być. Biedra. O nie, jakieś biedronkowe wynalazki. Oj, dobrze, to jest koniec strony. O Jezu. I jeszcze taki Rumun o malowaniu PKP Cargo. Bardzo ładny, bardzo mi się to podoba. Mógłbym taki jeździć. Piękna tekstura.